Cześć, witajcie. Manko.
Siemanko.
Witajcie, ja jestem Jacek i witamy was na kanale Ogarnij Świat.
A ja jestem Kuba.
Dzisiaj postanowiliśmy przejść się wzdłuż nowo otwartej trasy tramwajowej na Tarchominie. Dokładnie nowo otwartej do Nowodworów.
Przystanek Stare Świdry.
Jakby pierwszy raz łazimy z kamerą tak w łapie i tak dziwnie się czujemy trochę.
Ludzie się na nas patrzą.
To nie jest Japonia.
To nie jest nic normalnego w Polsce.
No, chociaż jesteśmy takim polskim gonciarzem.
Trochę się wywyższasz już w tej chwili.
To miał być żart, bo gonciarz też jest polski.
Wow, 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 wow.
Okej, naszą podróż zaczynamy przy pętli Tarchomin Kościelny, gdzie do tej pory znajdował się koniec linii na Tarchomin. Tuż przed pętlą Tarchomin Kościelny znajduje się przystanek Mehoffera, skąd wyruszamy w naszą podróż. Pierwszy nowy punkt na linii do Nowodworów to przystanek Stefanika. Łazimy sobie tutaj właśnie i patrzymy na jeszcze nowiusieńkie torowisko tramwajowe, które, które całe szczęście będzie zielone. O Jezu, jak dobrze.
Oby.
O, jak czuję dobrze. A co jak to oby?
No wiesz, zależy jaką trawę tu wysiali, bo jak się idzie tym odcinkiem dalszym, tym co wcześniej powstał, to są fragmenty, gdzie masz takie miejsca, no nie ma tam za bardzo trawy, po prostu błoto się robi, tyle można powiedzieć, no.
Mhm. Ech, no trzymajmy kciuki, żeby jednak ta trawa wyrosła na tym odcinku tramwajów.
Nie jest to profeska.
Stare są te bloki?
Lata dziewięćdziesiąte.
Jakie lata dziewięćdziesiąte? Żartujesz?
Nie, serio. Tu ten rejon w ogóle jest zabudowany dopiero w latach dziewięćdziesiątych tak naprawdę.
Boże. Tylko że te bloki są wyjątkowo tragiczne jak na lata dziewięćdziesiąte.
Nie?
Lata dziewięćdziesiąte mają to do siebie, że wszystko co wychodzi z lat dziewięćdziesiątych jest dosyć syfiaste. Nie obrażając mieszkańców oczywiście, no. Czasy się zmieniają po prostu.
Czy da się coś z tym zrobić na pewno, ale... Ale wspólnota tam, wiesz, liczy hajs.
Na Najlepiej zrobić termodewastację i pastelozę.
I pastelozę.
pastelozę.
Dobra.
Cóż, jeszcze przed chwilą byliśmy na przystanku Mehoffera, a już jesteśmy na Nowodworach. I to jest cały...
To już ostatni przystanek w sumie.
Tak, i to jest cały nowo, nowo, cały nowo otwarty odcinek.
Cała inwestycja.
Tak, zgadza się. Drugi i ostatni przystanek na naszej trasie to Nowodwory. Za przystankami nie ma pętli. Znajduje się za to zawrotka, gdzie dwukierunkowe tramwaje zmieniają swój kierunek jazdy. I póki co to tyle.
Szykowano w sumie ze trzy lata? Ile to mieliśmy przetargów, ile to było odwołań i tak dalej.
No, przypominam, że jeszcze, jeszcze przed nami dalsze etapy. Jeszcze...
Jeszcze dwa. Bo tą wspaniałą inwestycję podzielono na pięć etapów.
Jeszcze, jeszcze trzy.
<laughs> Do Winnicy i w Winnicy jeszcze pętla.
I jeszcze pętla w Winnicy, czyli nie, nie jeszcze jeden etap, tylko, <laughs> tylko jeszcze, tylko jeszcze dwa.
No. Plus jeszcze nad pętlą ma jeszcze postać garaż przesiadkowy, czyli trzy.
Tak, i, tak, czyli trzy etapy, bo jeszcze, jeszcze, ale w sumie jeśli chodzi o tramwaje, to dwa, tak?
Mm.
Tylko pętla to będzie właściwie trzeci etap.
Czytałem nieco o tym, o okresie międzywojennym, gdzie na przykład miałeś oddawane po trzy trasy tramwajowe na rok, gdzie budowali ją na dwa miesiące pięciokilometrową trasę.
Mhm.
Takie, Boże, wróćmy trochę do tamtych czasów, ale trochę nie.
No, bo, ale to znaczy tak, trochę tak, ale trochę nie do końca, ponieważ no, standard tras tramwajowych się troszkę poprawił.
<laughs>
To jeszcze, żeby z sprawiedliwości stało się zadość, to pójdziemy sobie chyba jeszcze troszeczkę wzdłuż w kierunku Winnicy, żeby zobaczyć, jak jest w lesie.
Co nas czeka? <laughs> Zdecydowanie w lesie.
Piękne rowerki, moje ulubione.
Tu miała być druga jezdnia Światowida, ale ludzie się ostro wpienili.
No tak, miała być. Po co tutaj druga jezdnia? No przynajmniej na razie, tak? No bo nie wiem, jak, jak będzie się ruch samochodów kształtował za ileś tam N lat, tak?
Mhm.
Ale no póki co nie wydaje mi się, że to jest potrzebne.
A po czym poznać mieszkańca Nowodworów? No oczywiście po błocie na butach i, <laughs> i po tym, co możesz zobaczyć na tym znaku, czyli dzikie zwierzęta, no.
I oczywiście tutaj piesi nie mają łatwego życia, także idziemy tutaj trochę za zawrotką Nowodwory i widzimy już tutaj przestrzeń, gdzie będzie biec linia tramwajowa do Winnicy. Ja w ogóle zastanawiam się, dlaczego ja się wypowiadam tutaj w temacie Nowodworów, Winnicy i w ogóle jestem totalnie nie stąd. Ja nawet nie mieszkam w Warszawie. Ale w sumie interesuję się wieloma rzeczami a propos tego, gdzie się co buduje. Obserwuję nawet jedną budowę w Chorwacji?
Serio?
Bo byłem na wakacjach kiedyś w Chorwacji. Raz. I, i, tam, i, tam, i tam się budował most, przeprawa między, tam było na wyspę Ciowo.
O, pojechałbym, o.
Nikt nie zna, ale...
Aha. Okej. <laughs> Ja z Chorwacji znam Dubrownik.
Aha.
No i na tym się skończyło.
W ogóle cały czas mam polajkowany jakiś fanpage na Facebooku, który prowadzi relacje z tej budowy. I e, w ogóle nie tylko w Polsce wykonawcy mają problemy, ponieważ tam wykonawca upada czy coś i w ogóle od trzech miesięcy nie ma żadnego ruchu na budowie, a za jakieś...
Słowianie mają coś wspólnego ze sobą <laughs> jednak.
Ale, a, a za cztery miesiące oddanie całego mostu do, do jeżdżenia, ale nie ma w ogóle.
I co, przejedziesz się?
Nie.
<laughs> Tak, okej.
Nie no, przejadę się może kiedyś. Nie mam pojęcia, jak będzie tutaj przebiegał ten tramwaj, ale będzie przebiegać w każdym razie jakoś tutaj i przedłużenie ulicy Światowida w tamtą stronę. I tam będzie tramwaj. Kolejny odcinek powstanie od zawrotki Nowodwory do Winnicy. Pierwszy nowy zespół przystankowy powstanie przy nowym skrzyżowaniu ulic Światowida z Leśnej Polanki i Dzierzgońską. Kolejne przystanki pojawią się dopiero na Winnicy, gdzie najpierw znajdzie się zawrotka, ponieważ pętla tramwajowa i autobusowa Winnica pojawi się dopiero w kolejnym etapie inwestycji. Już na sam koniec nad pętlą Winnica ma powstać piętrowy parking dla samochodów, parkuj i jedź. Wracamy, bo, bo dalej już chyba nie ma co zwiedzać. Dobra, wracamy z wycieczki na Nowodwory, Tarchomin, Winnicę.
No do Winnicy w sumie nie dotarliśmy tak naprawdę.
No nie dotarliśmy na, do Winnicy, ale ten film będzie też troszkę o Winnicy. E, także dziękujemy wam za oglądanie, e, za, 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 to, <laughs> za, to, za tą piękną wycieczkę po Tarchodworach.
Mongolskie dialogi.
E, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję oraz dzwoneczek przy subskrypcji, żeby nie zapomnieć, że żeby nie zapomnieć, że nas subskrybujecie. <laughs> Pewnie teraz jest taki wiatr, że i tak nas nie słyszycie, ale na razie.
Na razie.